Cześć, zapraszam Was do zakupu trzypokojowego mieszkania przy ulicy Bukszpanowej. Nieruchomość posiada ponad sześćdziesięciometrową powierzchnię i znajduje się na parterze. Ustawna, stylowa i jasna sypialnia, która dodatkowo posiada wyjście na taras, dwuosobowe łóżko oraz szafę. Zapraszam Was do dwudziestosześciometrowego salonu połączonego z aneksem kuchennym, w którym znajdziecie takie sprzęty jak piekarnik, zmywarkę, zlewozmywak oraz płytę indukcyjną. Obok znajdziecie czteroosobowy stół, idealny do porannej kawy. Gustownie urządzona strefa dzienna, wyposażona w narożnik, klimatyzację, telewizor oraz wyjście na ogród, gdzie Wasz pupil miło spędzi czas. Nie zapominajmy o tarasie, na którym zmieści się komplet mebli ogrodowych. Kolejny przystanek to pokój dziecięcy wyposażony we wszystkie niezbędne rzeczy, obok którego znajdziecie garderobę. Stylowa przestronna łazienka z wanną oraz opcją prysznica. W budynku znajdziecie również windę. Mieszkanie dodatkowo wyposażone jest w podziemne miejsce parkingowe, dlatego nie musisz obawiać się o parkowanie. Świetna lokalizacja na nowym pięknym osiedlu. W pobliżu znajduje się duży obszar zieleni, szkoła podstawowa, supermarket, siłownia oraz pętla autobusowa. Jeżeli szukasz mieszkania w tej okolicy, zapraszam na prezentację. Marceli Dubanowicz, LOBBY Biuro Nieruchomości.